Ty w tamtych czasach potrafiłeś zrobić to, co zrobiłeś. Za to ciebie chwalimy i za to składamy ci wieniec. Chciałbym, abyśmy uczcili tą dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę tego wydarzenia minutą ciszy. W ciągu, w trakcie której y, też y, zrobimy małą salwę.
Cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała bohaterom. Chwała bohaterom.
Cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała bohaterom.
Jesteśmy tutaj co roku od dziewięciu lat. Dzisiaj to jest dziewiąty rok, jak ja tutaj przychodzę. Mam nadzieję, że do końca mojego życia dam radę tutaj przychodzić, składać Eligiuszowi hołd. Dziś nazywają nas faszystami, terrorystami. W chwili, kiedy wyrywamy sobie serce za naszą ojczyznę Polskę. Ale to ci właśnie, którzy nas tak wyzywają, wprowadzają nam wszelkiego typu różne ideologie, wszelkiego typu zamordyzm, zaszczepionkowizm, jakbym to określił nowe słowo takie. Robią z nas niewolników w naszym własnym kraju. A wolność nigdy nie została nam dana raz na zawsze. Zawsze będziemy musieli o nią walczyć i zawsze będziemy musieli pokazywać, że jesteśmy godni tej wolności. I w tym momencie to właśnie pokazujemy. Chwała Wielkiej Polsce! Można odpalić znicze jak najbardziej. Jakie mamy światełko ładne.
Wielkie oburzenia były w zeszłym roku, oczywiście po artykule niepolskiej Gazety Wyborczej, że na szarfie było napisane Polacy. W tym roku napisaliśmy polscy patrioci, bo nie wszyscy, którzy się uważają za Polaków, nimi tak naprawdę są. Nie wszyscy są patriotami. My zgromadziliśmy tutaj rzeszę patriotów, polskich patriotów. Nie mówimy o naszym kraju, nasz kraj, nasza ojczyzna, tylko mówimy konkretnie, Polska. Nie to, co nasi rządzący. Niech twój grób Eligiuszu w dniu dzisiejszym rozświetli na Powązkach, żeby wszyscy wiedzieli, że pamiętamy o patriocie, o wielkim bohaterze narodowym.
Tak. Cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała bohaterom.
Jeśli chwała bohaterom.
Cześć i chwała.
Fajnie to tak wygląda.
No. Ten to na dole?
No.
No, to nie ten.
Koniec. To daj od razu, ja wezmę tam, mam ten, yy, siatkę mam, to od razu zabierzemy.
To dobra.
Myślę, że bardzo przyjemnie zrobi się Eligiuszowi. Myślę, że z zaświatów gdzieś tam nas słyszy, jak nad jego grobem zaśpiewamy rotę.
Do hymnu.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski lwód, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg,
Tak nam dopomóż Bóg.
Niemiec pluł w twarz i niech nam Germanił. Bo nas duchem cię nam hetmanił. Zabrzmi
złoty róg. Tak
nam dopomóż Bóg,
Tak nam
dopomóż Bóg.
Po hymnie.
Dziękuję bardzo, żeście przybyli w tą rocznicę. Tak jak mówię, no jesteśmy tutaj co roku. Jest to Eligiusz Niewiadomski. To nie był żaden oszołom, który podszedł i strzelił. To był człowiek uczony. To był e, mecenas, mecenas sztuki.
Pracownik
Do dziś na uniwersytetach e, na kierunku malarstwa uczą się z jego książek. Więc nie był to byle kto, tak jak to było opisa- opisane, przedstawione w filmie, gdzie dali jakiegoś drugorzędnego aktora, który był znany z komedii, tak, i grał Eligiusza. Eligiusz był naprawdę uczonym człowiekiem, wielkim patriotą. W wieku pięćdziesięciu jeden lat poszedł jako szeregowiec walczyć w pierwszej wojnie światowej.
Pracował w kontrwywiadzie.
No to później
I dokładnie wiedział, kim jest.
Dokładnie. I dokładnie wiedział, tak jest.
Kim jest
Dokładnie wiedział, kim jest Narutowicz. I przede wszystkim e, należy pamiętać, że sprawa, którą miał Niewiad- e, Eligiusz Niewiadomski, e, odbyła się w budynku, który jest, e, który, w którym się mieści dzisiaj taka fajna instytucja.
Jakie zadania
To jest Pałac Paca na ulicy Miodowej piętnaście. Tam skazano Eligiusza na śmierć.
I tam był sąd?
Dziś tam był sąd. Dziś i przez ostatnie dwa lata skazano tam setki tysięcy Polaków na śmierć. Jest to w tym samym budynku, gdzie jest obecnie Ministerstwo Zdrowia.
Przypadek? Nie sądzę.
No.
Jeżeli mogę wam powiedzieć ciekawostkę, to brat Narutowicza, nie pamiętam imienia, podpisywał deklarację niepodległości Litwy. I wtedy był nic nie wypytywać to, jak robi swoje Narutowicz i Narodowej L P.
O. Na pewno.
No, został nam zaimplantowany tutaj, tak? Bo całe życie spędził w Szwajcarii. Tam był we wszelkich lożach uczony tego, co ma dalej robić. No i został wsadzony no, na stanowisko. Oczywiście mniejszość żydowska załatwiła to u nas, bo wtedy Zgromadzenie Narodowe wybierało prezydenta, nie tak jak teraz wybory powszechne. I w pierwszej turze no, nie przeszedł Witos, tak? Dobrze mówię? Bo rolnicy na Witosa...
A tam jeszcze był Witos.
Zamojski.
No tam jeszcze było, tak.
Zamoyski. Zamoyski.
I, za, i, i Zamojski, nie, Zamojski poszedł, przeszedł do drugiej tury.
Zamojski prowadził.
I było dwóch. Był Narutowicz i był Zamojski.
I Narutowicz wygrał do tajemniczego.
I w momencie, kiedy e, Żydzi zobaczyli, że coś jest nie tak i że ma e, Zamojski, który cały swój majątek, a miał wielki majątek, to nie dzisiaj ciężko jest porównać takie majątki do czegokolwiek, e, spieniężył na to, żeby ratować ojczyznę, e, to e, Żydzi w tym momencie, ta mniejszość żydowska, która była, poszła do e, chłopów i zaczęła ich przekonywać, oczywiście w jakiś tam sposób, tak, czy to pieniędzmi, czy, czy mową, że jak to przecież chłopi nie będą głosować na pana, tak? No wiadomo, każdy tą pańszczyznę pamiętał i tak dalej.
Mhm. No tak.
No i oni w ten sposób załatwili sobie, że Narutowicz wszedł na stanowisko prezydenta, który był już od samego początku obrzucany kamieniami przez Polaków. A Niewiadomski dokonał tego czynu według woli narodu polskiego.
Tak.
dwieście tysięcy osób było na pogrzebie tutaj. Z całej Polski zjechali się ludzie na pogrzeb.
Na pe...
dwieście tysięcy.
Na pe...
Warszawa wtedy jeszcze tyle ludzi nie liczyła.
Na pewno można powiedzieć, że on nie był nieobliczalny, tylko był bohatny.
On dokładnie wiedział, co ma wykonać, co chce wykonać, miał to zamierzone.
Tak, co ma zrobić.
Tym bardziej, że też poddał się i żądał dla siebie kary śmierci,
Tak.
która została de facto wykonana trzydziestego pierwszego stycznia na Cytadeli. Dziękuję wam wszystkim, że przybyliście.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Czy...
Dziękuję.
Dziękuję.